Projekt Za-Radny Senior realizowany jest przez Stowarzyszenie Młodych. Jak sama nazwa wskazuje, skierowany jest do seniorów, ale tu jest pewien haczyk, bo nie jest skierowany tylko do samych seniorów, ale też do młodych ludzi, którzy będą dzielić się swoim doświadczeniem w obszarze aktywności w życiu publicznym z osobami starszymi, tak aby pobudzić naszych seniorów do aktywnego uczestnictwa w życiu naszej gminy i być może do też założenia Rady Seniora.
Ludzie się integrują, e, poznają, bo na pewno nie wszyscy ludzie z okolic się znają. Jest jakaś tam różnorodność, bo i są ludzie młodsi, sześćdziesiąt plus, i są i starsi. Można się dużo od nich dowiedzieć, coś samemu powiedzieć.
Bardzo mi się to podoba, że no, Państwo dopytują, są ciekawi, mówią o swoich doświadczeniach, no, wykazują się dużą ciekawością, więc myślę, że jest to właśnie potrzebne, że są potrzebne takie prelekcje, warsztaty, spotkania z seniorami. Bardzo fajna, spora grupa aktywnych seniorów.
Przede wszystkim seniorzy to jest taka grupa społeczna, że nie do końca mają głos w kwestii swoich potrzeb i w ogóle nie do końca też biorą udział w takiej dyskusji publicznej. Dlatego postanowiliśmy zapytać ich o ich potrzeby i myślę, że ważnym aspektem tego projektu jest to, że będziemy prowadzili dialog z seniorami, ale przede wszystkim to, że będą mogli powiedzieć, czego potrzebują, a później będą potrafili wyrazić te swoje potrzeby w jakiejś takiej debacie publicznej i myślę, że, że to jest bardzo istotne. Realizujemy właściwie wiele inicjatyw. Przede wszystkim proponujemy szkolenia, warsztaty, wyjazdy studyjne do innych rad seniorów, żeby mogli zobaczyć, jak funkcjonują, żeby mogli w ogóle odkryć takie rzeczy, o których nie wiedzieli, a które chcieliby wprowadzić w swojej gminie. Poza tym organizujemy drugie śniadania seniorów. W ramach tych śniadań zapraszamy ekspertów z różnych dziedzin, którzy odpowiadają też na różne potrzeby naszych seniorów, odpowiadają na pytania. Więc dzisiaj akurat swoją taką prelekcję prowadzi dietetyczka kliniczna, która opowiada, jak zdrowo się odżywiać, żeby móc zachować tą taką aktywność fizyczną.
Dzisiejsze prelekcje są pod hasłem Zdrowe żywienie kluczem do zdrowego życia, do dobrego samopoczucia seniorów. To jest taka tematyka, myślę, że bardzo ciekawa inicjatywa, warta uwagi, bo zdrowie w wieku senioralnym jest bardzo ważne. Seniorzy cierpią na wiele schorzeń, na wiele problemów zdrowotnych, a nie zawsze dobrze się odżywiają. Dlatego no, myślę, że jest to warte uwagi.
Są to bardzo wartościowe spotkania, bardzo dużo można wynieść z tego. Jest to drugie spotkanie takie przy śniadaniu. Jedno było jak nie zrobić ludzi starszych, na wnuczka, co jest bardzo dzisiaj popularne. Oczywiście był poczęstunek, no i dzisiejszy też jest bardzo fajny, jest o zdrowej żywności, przy czym jest konsumpcja, można posmakować tej zdrowej żywności. No i oczywiście można dużo wynieść dobrych rzeczy.